Dzień dobry, witajcie. Ciepło, po świętach już. Chyba ten odcinek, który teraz jest, jest po świętach albo w niedzielę, nie wiem jeszcze, więc po prostu jakieś świąteczne filmy będą po świętach. Po prostu tak, ja jestem w trakcie robienia obiadu. Trochę się ogarnęłam, a tak naprawdę zaczęłam sprzątać. Nikola poszła na dwór, trochę im pomogła sprzątać swoje zabawki, segregować do wywalenia. Ciężko to szło, wszystko było mi, mamo, potrzebne, ten szum to piecze, pie, piekarnik. E, mamo, jest mi to potrzebne, mamo, tego nie, mamo, to piękne, mamo, nie, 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 więc chociaż troszeczkę udało mi się z nią mm, przebrać zabawki, takie co idą do piaskownicy, chociaż już dzisiaj w piaskownicy z samego rana też byłam i powywalałam połamane zabawki, takie jak wiaderko jakieś, <clears throat> ojej, aż mi głos zabrakło, jakieś wiaderko, łopatki, takie wiecie, po, połamane, a że zbierali dzisiaj plastik, więc to wszystko powywalałam i cała torba poszła nowych zabawek, bo się okazało, że jakieś patelenki, jakieś garnki, talerzyki plastikowe były w pudełkach, więc mm, tam to jej zaniosłam. Ona poszła sobie na dwór, a ja spokojnie w końcu przebrałam wszystkie zabawki i był worek, pół worka. No dobra, przesadzam. Mniejsza połowa worka papierowych rzeczy. Ja akurat wszystko zbierali, zdążyłam wynieść. I cały worek plastiku, plastikowych zabawek, yy, połamanych, jakichś starych lalek, którymi się nie bawi i tak dalej, więc wszystko to poprzebierałam, dużo miejsca się zrobiło. Yy, po prostu na nowe jakieś takie zabawki. Więc tymi, którymi się nie bawi, puzli w ogóle bardzo dużo było, których były pogubione, więc ona sobie poszła na dwór, a ja spokojnie się za to zabrałam i już jest późna godzina, bo wiecie co, dochodzi druga, a ja zaczęłam nagrywać. Miałam nie nagrywać, ale stwierdziłam, a dobra, nagram, yy, bo potem już ten klimat wielkanocny się skończy, a tak to ciągle jeszcze gdzieś są jajeczka, króliczki, yy, więc dobra, zabieram się za robienie obiadku, yy, bo tutaj już troszeczkę naszykowałam, idę to powynosić, powywalać yy, i pokażę Wam, co kupiłam w Pepco. Coś bardzo pięknego, co mi się bardzo podoba, tylko to jakiś czas temu było, ale będąc wczoraj w Pepco, mm, widziałam, że są jeszcze te rzeczy. No bo wczoraj byłam po to, co mówiłam w ostatnim odcinku, co muszę kupić, więc kupiłam. Ozdób wielkanocnych nie kupowałam. Co prawda było wszystko mega przebrane, naprawdę mega przebrane. Yy, ale kupować coś na siłę. Właśnie mam kubek wielkanocny. Kupiłam kiedyś kubek wielkanocny. Gdzieś tutaj jest, jest tutaj króliczek. O, tutaj widzicie? Kubek wielkanocny z króliczkami. Więc yy, no, będę pić w nim kawkę. A ja dokończyłam krem pomidorowy, który naprawdę uwielbiam. Do tego pestki, słonecznika, lek z śmietany. Ale byłam taka już głodna. Teraz szybciej robię się głodna. <laughs> <laughs> Pogoda jest ok. Dobra, dzisiaj u nas na obiad mm, nic takiego skomplikowanego, ponieważ mam tutaj kurczaka. Kurczaka, mm, udka kurczaka. Nikola mi namawia dzisiaj na lody, no nie wiem, może pojedziemy, więc y, one już się zamarynowały, zaraz je do piekarnika wkładam, idę wynieść obierki, banana sobie zjadłam. Y, I miałam takie jabłka już takie, wiecie co, zwiędłe. A no, no takie zwiędłe to nie ma, wiecie, chętnych. Mm, ale pokroiłam, poobierałam, powyciągałam te wszystkie gniazda i je włożę do y, kurczaka później, więc to będzie też dobre. Ja lubię takie pieczone, ale oczywiście troszeczkę później. Dobra, ziemniaki, jeszcze fasolkę szparagową mam, będę robić, więc wstawiam. Y, troszeczkę to ogarnę. Y, mój nóż, zobaczcie, jaki stachany, jaki stychany, ale to nic. Cieszę się, że mi się udało posprzątać te zabawki, naprawdę. Dobra, wynoszę, sprzątam, zmywam, bo też mam do zmywania. I odezwę się do Was później. Dobra, na biegu pokażę Wam moje zakupy pepkowe, yy, które były rozłożone na raty, bo raz byłam, potem, no i wczoraj byłam. Yy, I idę kończyć obiad, a właściwie wstawiać fasolkę, bo yy, kurczak dochodzi, znaczy zaczął się, ziemniaki też powoli zaczynają się yy, tam yy, gotować, nieważne. Dobra, byłam w Pepco i tak, pojechałam wczoraj tak naprawdę po to. Strasznie długo mi się zeszło z tymi zabawkami, że powiem Wam, jakaś masakra. Pojechałam po to. Bardzo dobra sprawa. Worki próżniowe. To nie są pierwsze u mnie na kanale. Jak wiecie, ja je kupuję często. One na długo, znaczy na długo, nie starczają, no zależy jak się o nie dba, bo trzeba uważać, żeby, to jest cienka folia, żeby jej nie przebić. No bo wiadomo, że jeśli będzie dziura, to powietrze dostanie się, no i nici z naszej oszczędności powierzchni. No i wiadomo też, że jak otwieramy, wyjmujemy, no to to też się uszkadza, rozszczelnia, więc yy, trzeba uważać. Ale kupiłam kolejne dwa, bo tamten, co ostatnio kupiłam, no to jest jak aku-, akurat yy, cały czas schowany, więc go nie mogę wyjąć, bo tam mam pochowane mm, swetry zimowe, dopiero w grudniu gdzieś wyjmę. Dobra, mam dwa. Yy, I kupiłam sobie też, to chyba jakiś czas temu właśnie, podkładki, coś takiego innego. Teraz wszędzie są te marmurkowe, czarne podkładki. Nie chciałam czarnych, bo za ciemno będzie. Chciałam coś takiego wiosennego, letniego i wzięłam sobie w cytrynki coś innego, więc yy, jak już pomyję podłogi i wszystko tak na, wiecie, tip-top, Czyli po obiedzie. To sobie położę te takie podkładki. Zobaczymy, jak będzie z ich jakością, bo z tymi podkładkami to jest tak różnie, powiem Wam w Pepco. Niektóre strasznie się rysują, drapią i ścierają się te wzorki, a niektóre możecie trzeć, wycierać i nic się z nimi nie dzieje. Więc ja mam właśnie takie jedne, które się podrapały, porysowały, musiałam wyrzucić, a mam kilka takich, który, z którymi po prostu nic się nie dzieje. Nie wiem, od czego to zależy, po prostu jaka farba czy coś. pięć złotych. No i teraz jest, tutaj mam coś, co Wam pokażę, co mi się bardzo spodobało. Wiem, że niektórym się nie podoba ten, ten klimat, mi się podoba. Dlatego kupiłam. Kosztowało szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć albo siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja mam w kolorku czarnym, były jeszcze białe. Tun, tururun. Wąski wazon czarny. Taki, zobaczcie, ala, no taki twarz. No, no to nie jest ala twarz, po prostu jest twarzą. Mamy tutaj ewidentne usta i nos i takie oczy trochę dziwne. I jest to wazon wąski. Bardzo mi się spodobał. Właśnie jak byłam na zakupach wtedy. No i tutaj mamy takie gumki, niby to antypoślizg, no niby żeby się nie przewrócił, takie bardziej stabilne były, ale moim zdaniem mogłyby być jeszcze dwie te gumki, albo jakoś tak, nie wiem, symetrycznie bardziej postawione, bo one są tylko trzy. Jakoś tak tu dwie i tu dwie, może lepiej to by stało, no nie wiem. E, były białe i ten czarny, nie wiem, ale mi się strasznie podobał. I właśnie na mojej tacy w kuchni go widzę, a w nim e, goździki czerwone albo różowe, albo tulipany, których nigdzie nie mogę trafić. Taka filozofia, powiem Wam. Powiedzcie, podoba Wam się to, czy nie podoba Wam się to? Kupilibyście sobie, czy byście sobie tego nie kupili? Albo po prostu powiedzcie, czy Wam się podoba to? Powiem, że niektórym rzecz osobom się to nie podoba. Kurczę, gorąco. <laughs> Piękny jest! Cudowny. Bardziej mi się to podoba niż te świeczki w kształtach, o kształcie kobiety czy mężczyzny. No, bardziej, bardziej to. Właśnie, fajnie, że jest wąski, fajny ma kształt, czarny. Eee, nie wiem, podoba mi się to i tyle. Coś chciałam powiedzieć, ale mi leciało. Powiem Wam, że ja poluję na goździki, nigdzie nie mogę kupić. Nikola mi dzisiaj namawia na lody. Zobaczymy, czy jej się przypomni. Mam nadzieję, że nie. A jeśli tak, to może pojedziemy na lody i do Lidla zajadę, bo i tak brakuje mi. Muszę coś kupić dziś, ewentualnie najpóźniej jutro. Może bym tam były. A nie było ani w Biedronce, nigdzie tych goździków. I tak sobie myślę, że gdybym pojechała dziś, to może u nas jest taki fajny lumpeks i może bym tam sobie weszła. Powiem Wam, jak ostatnio tam byłam, to tyle było fajnych ubrań dla dziecka. Maluszków, takich malutkich. E, W ogóle niezniszczonych. W ogóle. Nawet supełka jednego nie było. Naprawdę, no nawet, no widać, że to nie noszone. Tak nawet, nawet jak przeglądałam sobie, to nawet jednego supełka i tak właśnie myślałam, że może bym tam sobie zaszła, zobaczyła, co tam ciekawego jest. Ale właśnie chciałabym mieć tutaj kwiatki, których nie ma. Wszystko wykupione zostało przed świętami. Naprawdę. Wczoraj nie było ani jednego badylka suchego. A ja go właśnie widzę na mojej lustrzanej tacy z kwiatkami albo goździkami. A jak ostatnio byłam w kwiaciarni, to jedna gałązka goździka osiem złotych. Więc trochę wiecie, trochę tak, <laughs> przynajmniej kilka gałązek. No nie wiem, dobra. Idę gotować obiad i później się do Was jeszcze odezwę. Sprzątam dalej, odkurzam. Taki dzisiaj dzień sprzątający, mimo że dzisiaj jest środa. Tak, środa, czternasta dwadzieścia cztery. Jeszcze nawet yy, nie wchodziłam. Gdzie mój telefon? Ładuje się, Nikola go sobie używała. A ja nawet jeszcze nie wchodziłam tak na Instagrama, nic nie patrzyłam. O, jakie es em es-a mam nawet jakiegoś. Czekam na trzy paczki, więc yy, i na wiadomość, o, jeśli chodzi o Sinsay, bo moja sukienka w ogóle w paczce nie została spakowana. Ym, miała być na święta, nie wiem, czy mówiłam, czy nie. Wczoraj dostałam paczkę z Sinsay. Patrzę, nie ma mojej sukienki, którą miałam włożyć na święta. Yy, a oczywiście zapłaciłam za nią, więc zadzwoniłam na infolinię, dowiedziałam się co i jak, znaczy powiedziałam co i jak, no i mam czekać na wiadomość w ciągu kilku dni roboczych, dadzą mi znać z tego całego tam, gdzie pakują. Yy, co dalej? Czy mi zwrócą kasę, czy wyślą sukienkę? Ja chcę sukienkę, a nie kasę. Co to jest? A, hebe, dobra, nieważne. Gotuję obiad. I powiem Wam, że zmieniłam sobie te poszewki. One niby są takie ekstra miękkie. No jak dla mnie są troszeczkę szorstkie, ale są piękne, bardzo mi się podobają. Ale ich minus to jest to, że na tym czarnym materiale wszystkie paproszki są widoczne. Zwłaszcza, że ja sobie zmieniłam teraz na żółte, na czarną yy, i wszystkie te paproszki są widoczne, niestety. Ale są śliczne. Może gdybym innego kolorku miała. No, zwłaszcza te frędzle. Tylko też się strasznie sypią. Tak to właśnie wygląda. Tak to właśnie wygląda, czyli czarna, żółta, no i ta taka mm, kremowa. Bardzo ładne. Dobrze, że kupiłam trzy. Yy, więc tak wyglądają. Druga część. Więc teraz zapraszam Was na mini haul i zobaczcie, co kupiłam w końcu. Udało mi się. Były tulipany i były goździki. I ja wybrałam sobie, <sighs> uwielbiam, uwielbiam do tego mojego pięknego wazonu.
Ach. Tutaj mam w papierku, bo byłam u mamy i włożyłam sobie u niej wodę, ale mam też tutaj już nożyczki, więc sobie poobcinam. No i te cudeńko, które muszę wsypać tutaj, bo dzięki temu stać będą dłużej. No właśnie, było dużo, powiem Wam, że goździków to było mało, ale było dużo tulipanów. No ale stwierdziłam, że tulipany, jak widzę, że są goździki, to ja biorę goździki. Dobra, poobcinam te końcówki im, bo też tak z goździkami to też trzeba uważać, bo one łamią się. Ale powiem Wam, że za taki duży pęczek zapłaciłam trzynaście czternaście złotych bez grosza. Czekajcie, poucinam sobie. No dobra, żeby lepiej miały pić. Ach! Kurczę. Tak dawno już chciałam je mieć. Mam nadzieję, nie no, dużo i dużo ich jest naprawdę. Że cieszę się, że udało mi się w końcu kupić i bez zastanawiania, znaczy bez zastanawiania się, no. Wiadomo, też nie ma co przepłacać. Um, dobra, poucinałam na skos. Jejku, te kwiatki są tak długotrwałe. Wejdą mi <laughs> do tej małej dziurki. Ej, zobaczcie, ciasno będzie im. Weszły. A tu jest jeszcze pączek. I co, mam ten pączek wsadzić do tej... Kurde. Czekajcie. Dobra, trudno, nic z tym nie wymyślę. Nie, jeszcze to. Dobra, wsypię to i odezwę się do Was zaraz. Powiem Wam, że tych goździków jest tak dużo, że musiałam na dwa wazony. Czyli mogłam kupić dwa. Kupiłam jeden. On jest fajny, ale jest wąską ma tą szyjkę i mało wchodzi. A tak na ścisk nie chciałam wkładać. Hmm, no trudno. Dobra, pokażę Wam <laughs> food haul. Nie ma co to pokazywać tak naprawdę. Dobra, papier toaletowy, omińmy to. Mm, kupiłam sobie mandarynkowe Somersby. Podobno dobre. Nie wiem, ale jakoś miałam ochotę spróbować. Więc coś takiego, zerówka oczywiście. Oczywiście zerówka. Czy ja tu coś mam? O, mam. Ostatnio nie było chleba, ale już mam. Mam taki chlebek. Y... Jeszcze był ciepły, jak kupowałam.
Dobry jest, chociaż nie aż tak jak ten, co ostatnio kupiliśmy. Tamten to był po prostu fenomenalny, przepyszny. Okej, kupiłam winogronka. Mam nadzieję, że są bezpestkowe. Zobaczyłam, że tak ładnie wyglądają i kupiłam. A nie wiem, czy mają pestki. Lepiej jakby nie miały. Zestaw papryczek. Tym razem tu jest pomarańczowa, nie żółta. Kiwi. Pomidorki. Więc, więc tak na teraz. Tutaj mam parę gadżecików. Odkładam tak delikatnie, wiecie, nie chcę szeleścić, bo tu strasznie szeleszczące wszystko. Yy, oprócz tego mam tam, a jeszcze jedna torba. Będziemy robić muffinki z Nikosią. No i kupiłam takie kolorowe drażetki, perełki kolorowe do ozdoby, żeby fajnie wyglądały. Wiadomo, jemy oczami, więc yy, jeszcze truskawki. O, ale to w sobotę kupimy truskawki. No właśnie, tak z truskawkami, posypane takimi kolorowymi kuleczkami. Kupiłam też coś takiego, cukier ze skórką cytrynową. To mm, tak o aromacie cytrynowym i kupiłam, bo były wszystko świąteczne takie ozdoby, wiecie, z pierniczkami, chojniczkami, no to trochę tak na Wielkanoc niekoniecznie, ale były ostatnie taki miks różowo-fioletowe, słodkie, jakieś takie serduszka srebrne, coś ciś. No takie kolorowe, ładne, dziewczę, dziewczyńskie i do tego mm, taki zwykły pisak lukier. I to jeszcze, jeśli, jeśli chodzi to tu, oto, to jest tu, tutaj tu nic nie ma, są Nikosi rzeczy, tutaj też nie. No i byłam dzisiaj też na lumpkach, tak jak Wam mówiłam. Zobaczcie, jaką mam całą torbę różnych rzeczy. To pierwsze to Nikoli apaszka, to to nie jest stamtąd. O, jakie to ciężkie. O nie, super. O nie, będę musiała to rozerwać, rozciąć. Kurde. Szkoda mi tej torby, bo ona taka wielokrotnego użytku, ale czy ją... Nie, pazury sobie połamię. Trudno. Dobra, i tak to idzie do zamrożenia. Yy, z krainy wędlin. Szlachetna kiełbasa. Mam nadzieję, że będzie dobra. Nie wiem. Zobaczymy. Jedne pierogi z, z ziemniakami i z serem. Wolę tak mówić niż drugie z kapustą. Chociaż one z... Już nie pamiętam, jak te z Biedronki smakują, ale w Lidlu kupiliśmy jakiś czas temu i były bardzo dobre. No. Kupiłam pierwszy raz do spróbowania kabanosy.
E, chili. Mam serowe, jeszcze ich nie jadłam. I tutaj chili. Zobaczymy, czy są faktycznie ostre. W Biedronce są małe korniszony chili. Wiecie, jak one są ostre? Miałam je kupić, ale czy ja jeszcze będę w Biedronce? Chyba raczej nie. E, dwie ostatnie sztuki. Dwie ostatnie sztuki polędwiczki. Ostatniej to już z takim, z taką błoną. Będę musiała to zaraz oskalpować. Nic więcej nie było. No i torbę udek. W super cenie, naprawdę. To jest też to muszę zaraz poporcjować. I coś tu jeszcze mam. Oprócz tej jednej polędwiczki. Cztery mozzarella. Tak? A nie, jeszcze coś jest. Takie zimne rzeczy. Serek taki ze szczypiorkiem do tortillek. Bo tam już mam. I to wszystko. A jeśli chodzi o lump haul, to kończąc ten odcinek tego vloga, ym, no nie wiem, czy chcecie takie coś, żeby Wam nagrać. Może Wam nagram i pokażę. Tylko że to są dzie- dla dziecka rzeczy. Hmm, więc nie wiem, czy to Wam pokazywać teraz, czy nagrać osobny. Dajcie znać, jak chcecie. Czy chcecie taki odcinek? Mm, czy niekoniecznie? No właśnie, nie wiem. Ale pokażę Wam jedną rzecz, którą fajną kupiłam y, sobie. Jaką jedną, jedyną rzecz. Bo ostatnio moje zakupy to równają się nic dla mamy, reszta, wszystko dla reszty. No, ta sukienka, która nie przyszła, nie wiem. To sobie znalazłam taką apaszkę. Co prawda za kilogram bardzo drogo wychodziło. Naprawdę drogo. Taką wielką apaszkę. Zobaczcie, jakie piękne kolory. Widzicie? Takie pareo jakby, z takimi frędzlami. E, bardzo wielka, że ja mogłabym z tego sukienkę sobie zrobić. Naprawdę, zobaczcie, ale śliczna. Ja lubię takie kolorowe apaszki. Była różowo-błękitna też, ale była uszkodzona, a ta nie jest. Hmm? No to nie jest taki neonowy kolor, chociaż nie, no taki mocny, żywy. Nieuszkodzona, bardzo ładna, duża. Myślę, pomyślałam sobie ją, biorąc, że może gdybyśmy pojechali gdzieś nad wodę w okresie, okresie letnim, chociaż nie przewiduję takiej opcji po porodzie się, <laughs> ale gdyby, to tym będzie fajnie się zasłonić. Wiecie, te miejsca, których nie chcemy pokazywać, chociaż no nie wiem, jak moje ciało będzie wyglądało po porodzie. Po Nikoli wyglądało, wiadomo, że ten okres, no musi to się wszystko skulić, no musi. Nie wierzcie to, co pokazują w Instagramie, że dziewczyny, nie wierzcie w to, że dziewczyny rodzą dziecko i nagle one pokazują zdjęcia z super ekstra płaskim brzuszkiem. To jest niemożliwe. Po prostu niemożliwe, chyba, chyba że e, No nie, no te, ta skóra musi się wchłonąć, no nie ma innej opcji. Naprawdę, więc nie wierzcie w takie rzeczy, że nie miejcie kompleksów oglądając Instagrama, bo to wszystko jest, mm, wiecie, z przymrużeniem oka, po prostu każdy stawia zdjęcie, żeby ładnie wyglądać, takie atrakcyjne, nikt nie wstawia zdjęć świeżo po porodzie, takich, wiecie, no skóra brzucha no nie wygląda, no jednak to dziecko musi gdzieś się zmieścić, ona się rozciąga, musi się rozciągnąć, żeby to, ten mały człowiek miał, mógł urosnąć. No i yy, ona nie wygląda cudownie po porodzie. Chociaż, moja, chociaż ja weszłam od razu w ubrania przed porodu, to jednak też nie miałam idealnego ciała i ona, nie, brzuch nie był piękny od razu po porodzie, jakbym miała jechać nad wodę i rozbierać się. No nie, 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 nie. Potrzebuję to trochę czasu. E, jeszcze, jeszcze zależy jak rodzimy, czy naturalnie, czy mamy cesarkę, bo przy cesarce to jeszcze jest chyba inaczej, bo tam jest blizna, no trzeba, mm, no nie wiem jak to jest przy cesarce, prawda? No ale też tak, no nacięcie i w ogóle, no, więc no musi się wchłonąć. Więc dziewczyny, to co na Instagramie, nie wierzcie, bo ja wiem, że bardzo dużo z Was, dużo osób, kobiet ma kompleksy przez Instagrama. Po co? Tam jest... Wstawiamy takie zdjęcia, które chcemy, żeby, na których ładnie wyglądamy, prawda? No właśnie, i trzymajmy się tego. Instagram fajny, ale mało prawdziwy, jeśli chodzi o macierzyństwo. To też dobry temat do filmu, e, więc nie ma co tam się, wiecie. I skóra też idealna, ciało idealne nie jest. Potrzebuje czasu, jak wszystko. Także ja żegnam się z Wami. Och, jakaś tam awantura jest, dzieci się kłócą. O, już lecą, już coś tam idą się bawić. Bardzo ciepło, gorąco. Dobra, chowam to mięso. A, bo w sumie mam tylko te udka. No i polędwiczki, tak naprawdę tylko po to pojechałam i tu resztę parę rzeczy kupiłam. No i ten lumpkol. Jeśli chcecie taki film, mm, ale jeśli chcecie obejrzeć, żeby zobaczyć co jest, a nie żeby było, że kupujesz używane rzeczy dla dziecka. O matko święta, straszna rzecz. Bardzo straszna rzecz. Mam bardzo dużo nowiutkich, ale i mam używanych z ciuchlandu, second handu, lumpa, nie wiem jak tam się mówi. Właśnie parę rzeczy kupiłam i powiem Wam, że i ma, ma, jakość, yy, i firma, i w ogóle nówka sztuka, więc tak to będę brać, nie widzę problemu, więc dajcie znać, do zobaczenia, nie gadam. Ciekawa jestem tego Somersby. No, bo ostatnio nigdzie nie było, ale trafiłam. Nie gadaj już, tylko się żegnaj. Do zobaczenia i pewnie teraz się spotkamy w jakiejś wielkanocnej odsłonie, czyli moja wielkanocna kreacja, czy tam makijaż, jak mi się uda nagrać. E, może nowe paznokcie, bo mam tutaj, o, pożyczyłam sobie, a gadam, bo miałam się rozłączyć. Mm, pożyczyłam od bratowej jakieś tam lakiery, więc może coś będę kombinować ze swoimi i z jej. Zobaczymy, to będzie w kolejnym odcinku, czyli już ostro po świętach, ale klimat świąt myślę, że się da jeszcze poczuć po świętach, więc pa pa!